Archanioł Boży Gabriel posłał do Panny Maryi z majestatu Trójcy Świętej, tak sprawować poselstwo w niej. Bądź pozdrowiona, Panno nad pannami, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, nadasz mu imię Jezus.
Oto ja, służę.
Nie.
Jakże się to stanie, skoro nie znam męża?
Duch Święty zstąpi na ciebie moc Najwyższego, ochroni cię od złego, a święty, który się narodzi, będzie nazwany Synem Bożym. Bóg przeznaczył ci też na męża Józefa, który będzie się tobą opiekował i nie opuści w potrzebie.
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego.
Ale mam pyszne jabłko, chcesz?
Jabłka to może iść twoja babka. Ja to bym zjadł kiełbasy.
No dobrze mówisz, Walku, bo przez te jabłka to z raju wyleciała nasza pra, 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 prababka.
Jak to?
No co ty, nie słyszałeś o Adamie, Ewie i wężu na drzewie? No to posłuchaj. Adam i Ewa żyli sobie w raju. Rajski żywot wiedli, mleczko sobie pili i oscypki jedli. Słonko im świeciło, mieli owiec stada. Ach, w luksusie im się żyło, szkoda gadać.
I co?
Ano pewnego dnia Pan Bóg do Adama tak powiada. Słuchaj, Adam, ja mam w sadzie tutaj jabłonkę za płotem. Jabłka na niej rumiane i złote, ale ty się nie daj skusić, choćby sam Lucyfer do tego chciał cię zmusić.
I co? Posłuchał Adam?
Adam Boga słuchał, ale nie wiesz, ośle, gdzie diabeł nie może, tam babę pośle. Więc przebrał się za węża i skusił Ewę do zerwania zakazanego jabłka. A baba, jak to baba, dała Adamowi i zrobił się raban. Pan Bóg tak się zdenerwował, że wypędził ich z raju i skazał na cierpienie do czasu, aż przyjdzie wybawienie. No i tak czekamy lat cztery tysiące.
A, to ja teraz już wiem, czemu mamy takie ciężkie czasy i człowiek musi łaknąć kiełbasy. To wszystkie, to wszystko przez tę Ewę!
Tak. Tak. I ten namiestnik rzymski podatkami gniecie. Jak niewolnikiem każdy poniewia. Bieda, głód, zimno dotkliwie doskwiera.
Masz rację.
Dość już tych narzekań, bracia mili. Trzeba mieć nadzieję. Przecież Pan Bóg przez proroków przed wiekami obiecał, że Zbawcę ześle. Kładźcie się spać, bo miesiączek ku ziemi się chyli, a ja nad stadem dziś będę czuwał.
Józefie drogi, idź trochę wolniej, bo nie mam już siły, bolą mnie nogi.
Dobrze, Maryjo, odpocznij sobie, a ja zastukam w tamto okieneczko. Może ktoś nad nami się ulituje i noclegu nie pożałuje. Zrobiłem co w mojej mocy, ale nikt nie chce nam udzielić pomocy.
Trudno, Józefie, taka widać wola Boża, przyjdzie nam na dworze nocować.
Zaczekajcie! Słyszałam waszą rozmowę. Widzę, że jesteście poczciwi ludzie. Dam wam schronienie w tę zimną noc grudniową. Mam tu stajenkę, więc będzie wam tak nad głową.
Bóg zapłać ci, drogi pastuszku, za twoje dobre serce, oby i tobie kiedyś ludzie pomogli w udręce.
Dziękuję, śliczna pani, ale pośpieszmy się, bo już jest coraz zimniej.
Józefie, czuję, że już czas, serce i duszę mą opromienia niewidzialny blask.
O Maryjo, jeszcze parę kroków.
Wicher jęczy i zawodzi, targa gałęziami, oby tak wstrząsnął ludzkimi duszami, które tylko o swej wygodzie śnią. Niech zbudzi się lud ospały, niech czeka w milczeniu, bo spełnia się cud.
Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i głodzie. Nie było miejsca, postrzegłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli, Nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć chciałeś ludzkość przytulić do łona i podać z krzyża grzesznikom zbawcze skrwawione ramiona. Nie było miejsca, choć szedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić.
Ola Boga, słońce świeci, jakieś wojsko z nieba leci. Zdaje się, że śpiewają.
Bóg się rodzi, moc króluje, Pan niebios obnażony, ogień
Czy ja dobrze słyszę? Chrystus się nam rodzi?
Tak, Maćku, dobrze słyszysz, Chrystus wam się rodzi. W Betlejem, nie bardzo podłym mieście, narodził się w ubóstwie, Pan wszego stworzenia.
Orety, Walek, Janek, Kuba, wstawajcie prędko, jak zabici wszyscy śpicie. Ja już dawno wzescem, a wy nie słyszycie.
A czego wrzeszczycie?
Cóż się złego stało?
Czyżby naszą trzodę nieszczęście spotkało?
Wstawajcie, no bracia, a wszystko ujrzycie. Dziwy niesłychane, co im nie wierzycie?
Jakie dziwy! Orety, anioły!
Tak, aniołowie z nieba tu zlecieli i o narodzonym Chrystusie nam powiedzieli, a dowodem na to jest ta gwiazda świecąca na niebie.
Bracia, patrzcie jeno, jak niebo goreje, znać, że coś dziwnego w Betlejem się dzieje. Rzućmy buty warty stada, niechaj z nimi Pan mu włada. A my do Betlejem, a my do Betlejem, do Betlejem.
Idźcie do Betlejem, gdzie dziecię zrodzone, pieluszki spowite, w żłobie położone.
Oddajcie mu pokłon boski, on osłodzi wasze troski. Gloria, gloria in excelsis Deo.
Dyć to, mili bracia, samiście słyszeli, co święci anieli, co święci anieli do nas powiedzieli. I no nie wiem, czyście wszyscy zrozumieli, że kazali nam iść, gdzie się światło błyscy. Tak, idziemy do Betlejem witać naszego Pana.
Ale zaraz, bracia moi mili, bierzcie co który ma doma, przecie chłopcy nie pójdziemy z gołymi rękoma.
Cy mało, cy wiele, zabierz, zabierzmy w kobiałce, zanieśmy Panu.
Ja to słoniny wezmę dla dzieciny.
A ja jaj świeżych, pół kopy, zaniosę do sopy. Niech se podje dziecina Józef i Maryja. A ja dzban pełen mleka i sznur wędzonej kiełbasy.
No to w drogę, bracia mili, nie traćmy ani chwili.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć oddali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
Otom jest Pan na Światem i mocarz nad mocarze.
Panie, nakłoń ucho ku pokornemu słudze, przebacz, jeśli gniew budzę. Oto nad światem wielka nowina. Panna Przeczysta zrodziła syna. Królestwo jego końca nie będzie, czasy twych rządów są policzone.
Co tyś, chyba oszalał, przecież ja tu rządzę. Moja władza i pieniądze, wszystko tu jest moje. Tron, korona, złote stroje, nie dam, nie dam, nikt mi tego nie odbierze. Prędzej duszę diabłu oddałbym w ofierze.
Oj, panie!
Zejdź mi z oczu, ty baranie.
Herodzie, daj pieniądze, bo krawcowa czeka.
Co? Krawcowa? Zwariowała Herodowa? Na krawcową nie dam ani grosza. Mały już masz kiecek.
Herodzie, nie znasz się na modzie. Te sukienki już dawno niemodne. Wszystkie koleżanki mnie będą palcami wytykały.
Ani grosza, ani kopiejki, ani centa. I przestań mi się tu pętać.
Ty okrutny despoto, jakiem Herodowa, mam już ciebie potąd.
A idź sobie, baba z wozu koniom lżej.
Panie, jacyś królowie przyszli i chcą się pokłonić tobie.
Czego? Po co przyszli?
Nie wiem, panie.
Mają broń?
Co?
Broń, ty baranie!
O nie, panie.
No to niech wejdą.
Witaj nam, królu Herodzie, jesteśmy królami ze wschodu.
To zaszczyt dla mnie i państwa mego, ale cóż was do mnie sprowadza?
Dobra sprowadza nas tu nowina, Panna Przeczysta zrodziła wielkiego syna.
Nowy król się narodził, zstąpił z niebios na ziemię. Cud wielki się wydarzył, na ludzkości zbawienie. Gwiazda jasno błysnęła, obwieściła nowinę, więc przyszliśmy za gwiazdą aż do swej krainy.
Gwiazda, powiadacie, nowy król, a nie wiecie, czy nie chce mej korony?
Nie, Herodzie, jego władanie tylko nad duszami pozostanie.
Więc gdy go znajdziecie, dajcie znać, bo i ja pragnę mu hołd złożyć i złotem obdarzyć.
Dobrze, panie, zawiadomimy cię, gdy dotrzemy na miejsce.
Trzeba zabić wszystkie dzieci, co w Betlejem narodzone, żeby żadne nie sięgło po to berło i koronę.
Świetny pomysł, Herodzie!
A tyś co za jeden?
Jam jest Lucyferek z piekła rodem, służę ci pomocą i radą i nigdy ci nie zawiodę. Ale najpierw spiszemy umowę.
Zgoda, tylko ratuj mą koronę i pomóż mi zabić to dziecię nowonarodzone.
Masz to u mnie załatwione.
Kanclerzu, rozkazuję zabić wszystkie dzieci nowonarodzone.
Ależ panie!
Wykonać, sprzeciwu nie znoszę.
Tak jest, panie. Rozkaz wykonany.
O Herodzie, nareszcie mi się nie wywiniesz, choćżeś tak potężny, na nic ci to wyszło, musisz dać pod mą kosę swą głowę brzydką.
Co? To pomyłka. Ja do piekła?
A kto podpisał, że będzie smażył się w piekle?
Lucyferze!
Dowód mam na papierze.
Ja, król Herod, stwierdzić muszę, że sprzedałem diabłu duszę.
No to jazda z tego stołka, siup do piekła, do kociołka.
O tak, królu Herodzie, za twe niegodziwe zbytki, chodź do piekła, boś ty brzydki.
Wiatr się wdziera poprzez ściany, po stajence hula. W żłobie leży Pan nad Panem, matka go otula. Jezus w stajni leży malutki. Pokój ludziom przynosi i zmiłowanie.
Stańcie tu porządkiem przed świętym dzieciątkiem. Witaj, dzieciątko, przyjmij dary. Garnek śmietany, świeżutkie sery, masełka cztery, dzban pełen mleka i chleb bochen. Przędzy też trochę, ciepły kożuszek i całą mą duszę.
O, ktoś tu jeszcze nadchodzi. Co za stroje? Czyżby byli to królowie?
Zbliżcie się, królowie, prawdę żywą ujrzycie. Nowy król się narodził, zstąpił z niebios na ziemię. Cud się wielki wydarzył, na ludzkości zbawienie.
Witam Cię, Jezu, i złoto składam Ci w darze, największe bogactwo mojego kraju. Proszę Cię, przynieś ludziom nadzieję, aby nie złamała ich trwoga i nie wyparli się Boga.
Padam do stóp majestatu Twego, o Panie mój Boże, przyjmij kadzidło i wszystko, co najlepszego człowiek dać może.
Niech będzie pochwalony Chrystus, niebieski Królewicz, władca nieba, ziemi i wszelkiego stworzenia. Przyjmij, Panie, mirrę jako znak prawdziwy, że wiary Twej nie porzucimy.
Wielcy królowie, dziecina mała jeszcze mówić nie może, więc pozwólcie, że w jej imieniu wam podziękuję za tak hojne dary i pobłogosławię.
Ktoś do żłóbka jeszcze śpieszy. Na pewno Pana Jezusa darami ucieszy.
Witaj, Jezu malusieńki, Zbawicielu nasz. Przyszliśmy tu do stajenki, bo Ty nas dobrze znasz.
Przynosimy serce małe, weź je w rączki swe, pozwól rosnąć na swą chwałę i opiekuj nami się.
Wspomagaj, dodaj nam wiary, abyśmy w drodze do Ciebie wytrwali.
Panie Jezu, brak nam miłości i chleba. Naucz nas przebaczać i przebacz.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy. Bądźcie Państwo szczęśliwymi oraz błogosławionymi. Niechaj gwiazdka betlejemska, która świeci Wam o zmroku, poprowadzi Was do szczęścia w nowym roku. A w święta niech się snuje, kolęda i gałązki świerkowe niech Wam pachną na zdrowie. Wesołych świąt! Wierzysz, że Jezus narodził się w betlejemskim żłobie?
Do naszych serc, do wszystkich serc uśpionych dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło, a razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni. Dla Tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Porzućmy zło, przestańmy złem się bawić i czystą łzą spróbujmy serce zbawić. Już nadszedł czas, już dziecię się zrodziło, a razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość zbawi świat, maleńką miłość chronimy z lękiem. Dziś ziemia drży i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńką miłość chronimy z lękiem. Dziś ziemia drży i niebo drży od tej miłości maleńkiej.
Jeszcze raz dziękujemy naszym wspaniałym aktorom. Myślę, że Państwo podzielacie nasze opinie, że przedstawienie jest prze, przepiękne wprost. I bardzo dziękujemy, że tak pięknie przedstawiliście postaci z tego przedstawienia i że tak pięknie recytowaliście, intonowaliście, że tak pięknie nauczyliście się często bardzo długich tekstów. Gratulacje ogromne.